80. rocznica śmierci Juliana Wierzbickiego, pseudonim Roman.
Odbył się m.in. memoriał strzelecki.
W dwóch konkurencjach: pistolet bocznego zapłonu i karabin samopowtarzalny bocznego zapłonu.
Miałem okazję również uczestniczyć i zająć drugie miejsce. Świadczy to o starej zasadzie, że można wygrywać i zajmować dobre miejsca, nawet nie trenując. Kolejnym punktem obchodów 80. rocznicy śmierci podporucznika Wierzbickiego był rajd rowerowy nowo wytyczonym szlakiem edukacyjnym właśnie tutaj po Puszczy Augustowskiej.
Znajdujemy się obecnie w miejscowości Nowinka w powiecie augustowskim. W dniu dzisiejszym miało miejsce uroczyste otwarcie szlaku imienia porucznika Romana Juliana Wierzbickiego.
Prawie 20-kilometrowy szlak składał się z miejsc ważnych działalności partyzanckiej podporucznika Wierzbickiego i jego oddziału.
Inicjatywa bardzo fajna i myślę, że każdy mieszkaniec gminy Nowinka skorzysta z niej. Przejechaliśmy nią w zaledwie 3 godziny. Pokonały również dzieci z Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej w Bryzglu, więc myślę, że zarówno osoby niepełnosprawne, jak i rodziny z dziećmi poradzą sobie z tą pełną trasą.
Właśnie wspólnie z naszymi dziećmi przebyliśmy szlak Romana. To było bardzo ważne wydarzenie dla nas, ponieważ chcieliśmy, aby dzieciaki poznały bogatą historię tego regionu i tego, co się działo w gminie Nowinka podczas II wojny światowej. Naszym celem jest nie tylko edukacja dzieci w zakresie pożarnictwa, ale także edukacja, która wspiera ich szeroki rozwój, na przykład poprzez właśnie tego typu inicjatywy, to znaczy inicjatywy historyczne i takie, które łączą w sobie historię oraz aktywny styl życia.
W ramach uroczystych obchodów 80. rocznicy śmierci podporucznika Wierzbickiego odsłonięto tablicę na początku szlaku edukacyjnego, złożono kwiaty przed zbiorową mogiłą żołnierzy AK, a także odbyła się uroczysta msza święta pamięci właśnie podporucznika Wierzbickiego i członków jego oddziału.
Takich ludzi musimy upamiętniać, jak dobrze, że jest nowe pokolenie, że jest środowisko, które jest środowiskiem jednoczącym miejscowe środowiska z warszawskim, właśnie z trzecim pułkiem szwoleżerów i że udało się zrobić rozłożoną na kolejne dni piękną uroczystość.
Głównym punktem obchodów 80. rocznicy śmierci podporucznika Wierzbickiego pseudonim Roman był uroczysty apel poległych oraz złożenie kwiatów pod nową tablicą poświęconą heroicznym czynom podporucznika Wierzbickiego.
Było to dla nas szwoleżerów szczególne, szczególne wydarzenie. Byliśmy tu razem z pocztem. Dla mnie szczególnie to, że mogłem być jako sztandarowy, mogłem trzymać nasz sztandar szwadronu, było szczególnie ważne, ponieważ mogłem w ten sposób uczcić brata mojego dziadka, który był dowódcą Okręgu Augustowskiego Armii Krajowej, Bronisława Jasińskiego, i w ten sposób, będąc tutaj, przypomnieć ich dokonania, przypomnieć to, co robili, o co walczyli i przywrócić ich pamięć.
Ostatnim punktem dzisiejszych obchodów był bieg pamięci podporucznika Wierzbickiego na symbolicznym dystansie 1944 metrów.
Historia poprzez sport, czyli połączenie wydarzenia sportowego z wydarzeniem historycznym. No teraz właśnie mieliśmy okazję pomóc zrobić taki mały bieg pamiątkowy.
Zadbano o oddanie hołdu, zadbano o edukację, zadbano o tworzenie wspólnoty. Chylę czoła przed organizatorami, indywidualnie przed Piotrem Szakaczem, którego pracę miałam przyjemność obserwować.
Wszyscy jesteśmy szczęśliwi i zadowoleni. Będziemy tą inicjatywę co roku powtarzać.